Chciałbym pokazać Ci pasję. Taką, w której liczą się precyzyjne cięcia. I trzeba znać się na kolorach. Zazwyczaj dużo się w niej podnosi i sporo w niej budowania. Trzeba umieć się wybić i wzlecieć w powietrze. Pasję, która zabiera mnie do centrum miasta i z dala od cywilizacji. Czasem trzeba wyjść z siebie lub pozostać maksymalnie skupionym. To patrzenie głębiej i wyraźniej. Ale najważniejsze to opowiedzieć historię. Opowiedz z nami swoją.